Łukasz Ostrowski, Sento Pełne Auta Krajowe, witam. Dzisiaj mam dla Was Opla Astrę J w wersji wyposażenia Enjoy. Samochód pochodzi z października 2015 roku. Jest to końcówka, ostatni wypust Astry J. Tak auto wygląda z zewnątrz. Samochód ma silnik 1.6 CDTI, 110 koni mechanicznych. Jest z polskiego salonu. Auto jak dotąd miało tylko jednego właściciela. Wszystkie przeglądy, serwisy były wykonywane tylko i wyłącznie w Oplu. Tak się auto prezentuje z zewnątrz. O. Od razu jak tu jesteśmy z tyłu, to Wam pokażę bagażnik. Tak wygląda bagażnik w Astrze. Wszystko, co trzeba, się zmieści, zresztą to jest standard w tej klasie. Zamykamy klapę. Idziemy dalej. O, tak się auto prezentuje z zewnątrz. Od razu pójdziemy sobie do środka. Przed chwilą kropiło. Mam nadzieję, że już nie. O, tak wygląda tylny rząd siedzeń. Siadamy sobie. Tapicerka Enjoy. I teraz tak, popatrzymy sobie na przód. Tak się auto prezentuje. Ok, idziemy sobie. Ha! I teraz stałem się ofiarą własnego lenistwa, bo zapomniałem, że jest blokada na dzieci włączona. Ale można było to wyłączyć, a teraz musiałem robić tak. Siadamy do przodu. Jeszcze Wam pokażę, o, tapicerkę, fotele. Wyciągam kluczyk. Samochód ma 106 790 km, już go odpalam. Ostatni serwis olejowy, filtry i tak dalej był przy 105 tysiącach. No, muzyczka gra. O, mrugają na mnie zapięte pasy i zaciągnięty ręczny. Tak auto się prezentuje. Skrzynia manualna, 6, klimatyzacja manualna, mamy tempomat, mamy multi kierownicę, mamy elektrycznie sterowane szyby. O, tutaj do odbierania telefonu, ciszej, głośniej radio. Tutaj mamy wszystko związane z tempomatem. Elektrycznie regulowane lusterka, elektrycznie regulowane szyby, światła do jazdy dziennej. Tak auto wygląda. Idziemy do przodu, pokażę Wam silnik, jak pracuje.
Tu jeszcze rzut oka. Felgi aluminiowe, szesnastki na bardzo fajnych oponach Fulda. O, a propos świateł dziennych. I teraz tak. Tutaj jest taki dzyndzelek. O, tak wygląda silnik. Nic tu nie było robione, sprzątane, czyszczone, kombinowane. Tak jak przyjechał, tak jest. Bez wycieków, sucho. O, jeszcze raz sobie spojrzymy z zewnątrz na auto. Opel Astra J, 2015 rok, 106 tysięcy przebiegu, Salon Polska. Cześć!